Anka gotuje. Gotuj i ty.
Witajcie! W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak przygotować wyjątkowo smaczne puree z ziemniaków. Ja osobiście puree bardzo lubię i często je przygotowuję na obiad jako alternatywa dla tradycyjnych gotowanych ziemniaków. Dodatek chrzanu i czosnku nadaje puchowi ziemniaczanemu szczególny i przepyszny smak. Co potrzebujemy? Obrane ziemniaki, ja mam tu siedem średniej wielkości, łyżkę masła, dwie trzy łyżki mleka, łyżkę chrzanu, trzy ząbki czosnku i łyżeczkę soli. Ziemniaki kroję na mniejsze kawałki, dzięki temu szybciej się ugotują. Do wody wrzucam ząbki czosnku pokrojone wzdłuż na ćwiartki. Nadadzą one ziemniakom lekki czosnkowy aromat. Wodę solę i stawiam na gaz. Gotuję, aż ziemniaki będą miękkie. Przekładam je do miski razem z ząbkami czosnku, dodaję masło, chrzan i mleko i za pomocą tłuczka do ziemniaków, czy tak zwanej dukaczki, rozgniatam ziemniaki z resztą składników. Zawsze robię to, gdy ziemniaki są jeszcze gorące. Puree według mnie wtedy jest dużo smaczniejsze. Do nakładania puree na talerz używam łyżki do lodów. Powstają wtedy takie żółte kuleczki ziemniaków, które na samym końcu możemy posypać jeszcze posiekanym koperkiem. A ja zapraszam Was już na mój blog anka gotuje kropka p l. No i oczywiście gorąco zachęcam do subskrypcji mojego kanału na YouTube. Pozdrawiam Was mocno i życzę smacznego.